Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj prezentujemy rozgrywkę w Babela.
RAKAS.
Jest z nami Daniel, Mirka, Aneta i Gosia. Gramy w tryb kooperacyjny. Każdy z uczestników dostał 5 losowych klocków. 4, 5. Tu masz 5 klocków. 3, 4, 5. Dobra. Pamiętajcie, że zgodnie z zasadami możecie dotykać tylko swoich klocków i planszy w dowolnym momencie może dotykać tylko jeden gracz. Mirka, jeżeli zdecydujesz się wybrać jakiś klocek i podasz go Anecie, to Aneta już musi dołożyć ten klocek na planszę zgodnie z trzema podstawowymi zasadami, tak aby klocek po dołożeniu znajdował się stabilnie na planszy, czyli nie dało się go przesunąć na boki. Po drugie, klocek musi być dołożony do istniejącej konstrukcji, do istniejącej wieży, tak aby stykał się co najmniej jednym bokiem z konstrukcją. A po trzecie, najwyższy punkt klocka dołożonego musi się znaleźć na wysokości wieży. Czyli jeżeli wieża będzie na trzecim poziomie wysokości, to musi być na co najmniej trzecim poziomie wysokości. <laughs> To zaczynamy od Mirki. Przed wami jest plansza.
Pusta.
Tak, pusta jest póki co.
To jest plansza?
Tak, ty wybierasz klocek, tak. Ty wybierasz klocek i podajesz Anecie i Aneta ten klocek, który ty wybierzesz, już musi dołożyć.
No dobra. Aneta, masz tutaj klocek naprzeciw do ciebie.
Mhm.
I połóż go... To masz jakby takie jedynkę, co nie? Taką na płasko, co nie? Nie wiem, czy czujesz, bo masz tak dwupoziomowe i masz taką jedynkę wystającą.
Mhm.
To połóż jakby, żeby ta jedynka normalnie leżała, co nie? W sensie ten cały dół leżał po prostu z tą jedynką.
Na płasko.
Na płasko.
Muszę to jakoś wbić, nie?
Tak, wbić musisz po prostu.
Zahakowanie.
Bo tą jedynkę możemy wykorzystać.
Zahakowałam.
Tak, bo jak tą jedynkę po prostu wykorzystamy i dookoła po prostu pójdziemy tego, to będzie mogło się do tego włożyć taki...
Tak, ale my musimy...
Nie, ale spoko.
Nie, ja nie mogę tak po prostu wziąć i moją piątkę dołożyć, bo potem będziecie musieli wszyscy budować wokół na wysokość 5.
Tak, ale na przykład są też inne, co nie? Wiesz, o co chodzi.
Tak.
Now this is a little different than most transmissions.
Wóz ma swoją specyfikę. Żeby ruszyć, wrzucasz trójkę.
Sure stop drive doesn't work what third does. Neutral is parked, reverse is second.
Luz to opcja parkowania.
If you want to use reverse, put it in drive.
Wsteczny to dwójka, a gaz to wsteczny, jasne?
You got it? Yeah, I got it.
Tak.
And the accelerator sticks too, so be careful.
I pedał gazu źle chodzi.
Don't be afraid of it. You got to give it to you or it's going to stall.
Wciskaj do dechy, bo może ci zgasnąć.
To teraz Aneta wybiera swój klocek i podaje Gosi.
Próbuj tak, żeby nie było trzeciego piętra.
Okej, dobra, dobra. O nie, czekaj, bo... Ja mam chyba dodatkowy poziom tutaj, bo to jest za długie.
A spróbuj inaczej to położyć, żeby nie było dodatkowego poziomu.
I to muszę na płasko? Nie wiem. Mam ochotę podglądać. No to muszę chyba zrobić ten dodatkowy poziom, bo co ja z tym zrobię?
Po położeniu klocka możecie sobie teraz podotykać tej wieży obecnej.
Nie rozumiesz. Pomacajcie sobie, o.
1, 2, 3. Czemu to tak położyłeś?
No bo spróbuj sobie to przepiąć. Pozwalam.
No nie, ja widzę w głowie,
Nie może.
Dlaczego?
trzecim okiem widzę, że to dało się położyć inaczej.
Bo ty już to zrobiłeś, to tak zostaje.
No ale to jest moja gra.
Wiesz, jak to można było położyć?
Teraz mi pokazałeś?
No nie.
O.
Musisz mi coś dać, co ma przynajmniej w jednym wymiarze 3.
No niestety, no mam takie coś.
Ale to już muszę, jak już mi dajesz, to już muszę wziąć, tak?
Albo czekaj. Dobra, masz takie.
Tak, jak już ci daję, to musisz wziąć.
Dobrze, dodaj mi, moja ręka jest...
Masz takiego dziada.
Mirka, ja ci dam taki klocek, że gdyby na ukos... Wyczuj sobie to, co ja zrobiłem. I teraz tak, od środka czujesz jeszcze jedną dziurkę, jak gdyby na ukos, prawda?
O? No jest jedna dziurka, że mogłabym wsadzić tutaj, no.
I ja uważam, że możesz to wsadzić w to miejsce. Możesz go normalnie wsadzić w to miejsce, co ci powiedziałem.
Tak, wiem, daj mi chwilę.
No, świetnie.
Wiem, że to dziwnie brzmi.
No.
Ale czy tak to jest dobry pomysł? Bo wtedy nie mamy jakby już miejsca, żeby po prostu zahaczyć o coś. Nie, jest okej.
Ja mam specjalną platformę, mam taki klocek, który mogę podwyższać.
Dobra, zostawiłam dziurę. Teraz czekaj się, bo muszę wymyślić, co tu dać.
Właśnie, ma ktoś żelka?
Ale już nie mam nic
Znaleźć.
Masz. Aneta.
Tam chyba było.
Nie ma.
Ale ty co mi dajesz?
No klocek ci daję.
A, klocek, myślałam, że żelka, no.
No, chciałabyś.
Przepraszam, czy ja mogłabym pomacać tą wieżę, żeby zaplanować?
Tak. Tylko znajdź ją, bo ktoś ją gdzieś zostawił i...
O! Już znalazłam, czekajcie, bo ja sobie sprawdzam.
Ale mnie to swędzi.
Ja mam jakiś łuk triumfalny.
Mhm.
I jest tu, konstrukcja jest tu. Tak, chyba teraz jest okej. Co my tu mamy?
Mogę już macać?
Nie, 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 czekaj, bo ja sobie go szukam. O, w sumie to od razu mi jakiś taki... O, dobra, spróbuj z tym, proszę.
Jesteś pewna, że on będzie dobry? Bo normalnie powinniśmy dyskutować, co ja powinienem od ciebie dostać.
Nie, po prostu nie dyskutuj.
Po prostu.
Ale to będzie bez dźwięku, co?
A ten mikrofon to po co jest?
Widzisz, zbudowałem...
Ale jest ta dziura, jest.
Damy.
Ja mam schodki, idealne schodki, wiesz jakie tak wygląda.
No, schodki mogą być.
Dostajemy punkty za wysokość, czy dostajemy też za ilość użytych klocków?
5 za każdy poziom wysokości, minus 1 za każdy klocek, który wam zostanie.
Miro, czy podjęłaś już decyzję odnośnie klocka, jeżeli mogę zapytać?
Ej, daj mi żyć sekundę.
Ale ja ci dam ile chcesz czasu, żebyś podjęła dobrą decyzję.
Daj 3 lata.
To trzech może być.
W zawieszeniu.
Stop it. Get some help.
Dobra, to ci daję.
Dzięki.
Cisnę beczkę, bo...
Gosia. Gosia, nie dawaj mi od razu klocka, pogadamy.
Ja nic nie robię, co ty?
Teraz musisz jej dać taki klocek, który będzie pasował.
Ale już to mam, bo i tak mam, wszystkie są bardzo podobne, więc tutaj nie będzie jakby stanowiło reguły pobrania.
Mhm. Czekajcie, mamy tutaj jakieś było
Pamiętaj, żeby po prostu tak dać, żeby po prostu, wiesz, żeby się stykało, ale nie dawać...
Żeby było na tym samym poziomie.
Tak, na tym samym poziomie i żeby nie dawać do tej dziury.
No spoko, dostałam dobry.
I żeby...
No to wiem, no to tak. No to bardzo dobrze, że mnie pilnujesz. To bym nie chciała zepsuć nam na tym etapie. Gdzieś to wpięłam. Nie wiem, czy to ładne.
Dobra, teraz ty Danielowi daj.
Ładne.
Podoba ci się? Bo to jest
Podoba mi się.
Mogę dotykać, tak?
twoja gra. Aha, czekaj, możesz sobie macać, tylko
Spokojnie.
Boże, sobie.
ja szukam klocka.
Macaj sobie ile chcesz.
Fajne. Solidna, duża konstrukcja. Bardzo, bardzo przemyślane to wstawia.
Mamy tam poziom trzeci?
Tak, trzeci, a potem damy tego do środka.
Cały czas czuję trzeci. Płask, mamy górę bardzo...
Próbujemy tak, nasza taktyka jest tak, pozbyć się wszystkich klocków praktycznie i Daniel na sam koniec da ten wystający klocek.
Mhm.
Tak, tylko mam kłopot, bo mam jeden klocek, który nie ma wysokości 3.
Ja mam.
Nie o to chodzi.
Co jest?
My mamy chyba wszyscy klocki z wysokością 3, ja mam jeszcze jeden klocek, który w każdym wymiarze ma 2 maksymalnie, tak?
Tak.
No ja.
Więc my musimy go potem jeszcze gdzieś wcisnąć.
Ja mam wysokościowo 3.
Ten może nam pomóc, może nam przeszkodzić, bo na razie bardzo płasko gramy.
Ale masz w każdej stronę dwa.
Nie o to chodzi.
To już jest za późno trochę, nie?
Nie, ja wiem, ja wiedziałem o tym, że do tego będziemy dochodzić, momentalnie chciałem wam na razie robić zamieszania.
Nie mówiłeś, że...
Ja wiedziałem, że...
No to mogłeś na początku powiedzieć do jasnej.
Nie, nie.
Mogłeś na początku powiedzieć, na początku, bo zaczęliśmy od tej dwójki.
Chciałam... No, mogłeś mówić, że masz krótkiego po prostu. A nie mówisz.
Ktoś ma jakieś czwórki?
Nie, mam same trójki.
Nie, ja mam raz, dwa, trzy.
A nie, mam czwórkę.
To jest czwórka.
Nie.
Gosiu, jakie masz?
Mam wysokości 4. Taki...
Nie, do trójki na razie.
Trójki, no to spoko. Z trójki mam krzyżyk. Straszna jest ta zabawa.
Okej. Mirka, ja mam klocek wysokości 2.
No. Się przesuwało.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A wy czego się boicie?
No.
Możesz już dotykać, już możesz dotykać.
Ja Mirki od ostatniego.
Przestań, to jest ważny moment teraz.
<laughs> Spadaj.
To jest ważny moment.
Tak.
No.
Ja mam klocek, który jest w wysokości 2, tak?
Ja pierdolę.
Ja ci już go daję.
No. No.
Teraz tak, na środku mamy dziurkę, a po lewej stronie od tej dziurki, jak gdyby na planszy, jest taka bardzo, jest coś taka jak gdyby szparka.
No widzę, wiem, czuję.
I w to miejsce możesz włożyć ten klocek 2, on będzie się trzymał solidnie. 2 z jednym cynzlem.
Ale nie mogę go tam sadzić, bo ma tylko, jest jakby... Dwie ścianki mają między sobą przerwę jedynkę, tylko jedną mają przerwę. I bym wtedy weszła na kolejny poziom.
Ale ty nie wejdziesz na wysokość 4, tylko na wysokość 3.
Wyjdę na wysokość 4.
Nie, nie wyjdziesz, ponieważ on jest 2 na 2.
Jezu, Daniel, skup się!
Ja uważam, że ten klocek, który jej dałem, da się tutaj wsadzić tu i
No chyba to od razu zaczynasz pracować, czy nie? Budzisz.
Właśnie może...
tu wystaje. Wiem, że się to da, bo ja to w głowie widzę przecież cały czas.
Chodzi o aktywność mózgu.
Da się to zrobić, ale nie wiem
Ja
Ciężko jej to wytłumaczyć,
czy...
nocą.
prawda? No.
Mhm.
A bo ja innej dziury dotykałam.
To może dlatego.
To robiłam dobre zmiany.
Nie wiem, jak ty masz.
Tak.
Czy rano lubisz
Bardzo dobrze.
No.
aktywności?
Matko!
Ja lubię mieć...
Wygraliśmy?
Co się dzieje?
No Mirka wybiera klocek.
Czekajcie, ja to...
A to tylko, ale dla mnie, tak?
O Boże, wy jeszcze gracie.
Tak.
Ja będę stawiać czwarte i piąte piętro, więc musicie być gotowi na to, żeby czwóreczki potem używać, nie?
Ja mam jeszcze trójkę. Ten krzyżyk chcę go nie wziąć.
No tak, to możecie trójki.
Bo na razie pilnuję krzyża.
Tam jest miejsce.
Gdzie jest krzyż?
Daję ci klocek.
Tu macie.
Tak masz go trzymać. Jak ci w sumie go podam. Masz go wsadzić w twój lewy górny róg.
Ważne.
Masz skończyć na trzecim poziomie. To nie jest trudno, mając klocek o wysokości 3, więc... <laughs> I bardzo dobrze.
Okej, to już poszło.
Czułaś? Wsadziłaś w to miejsce fajne? Co?
Obojętnie mogę wsadzić sobie to, co wiesz.
Proszę bardzo, plansza wędruje teraz dalej. Tak.
Pytanie, czy ktoś będzie miał jeszcze trójki, bo ja mam jedną czwórkę i piątkę, ja już będę musiał podnieść.
Ja mam krzyż.
Na czwarty i piąty poziom, pamiętajcie o tym.
Dziękuję.
Ja mam 3 też dalej.
Chyba że gdzieś to wcisnę, ale ja wątpię, żebyśmy mieli miejsce.
Trójka.
Patrz.
Czyli z jednej strony masz 4?
Ja mam jednego, który jest idealną piątką, 1 na 1 na 5, jak gdyby, tak?
Dobra, wiem, o co ci chodzi. No jestem ty.
A drugi mam taką L-kę, która ma wysokość 4. Co ty tam masz?
Mam krzyżyk.
To jest 3.
3 na 3.
Wymacaj se ten.
Wydaje mi się, że krzyżyk mi najbardziej pomoże, bo ja muszę dać Mirce szansę na jej trójeczkę. A co jeszcze masz poza trójką? Zanim dasz mi krzyżyk, powiedz mi, co jeszcze tam masz.
Mam jakby taką trójkę do góry po prostu i później on odchodzi w jedną stronę jak taki kaktus.
No.
O! To jest taki, że masz dwa do góry. Najpierw trzy do góry, potem w bok i dwa do góry. Cześć?
Czyli jest wysokości 4.
Czyli jest na 4, tak.
To nie. Czwórki później.
Daj trójkę.
Daj mi trójkę najpierw. Ja będę próbował jej pomóc.
Tutaj jest plansza, idzie. Uważaj, bo się tam coś kiwa.
Okej, mam, wiem. Ja to po boku patrzę. Słyszysz to?
Dawaj mi tą Elkę.
Nie, ja muszę patrzeć, czy na pewno usztywnię Gosię.
O!
<laughs> Nic.
To ja zgubiłam krecka, okej.
Wysokość 3 jest wciąż, czy jest 3. Teraz uwaga, Mirka.
Czekaj, bo mimo bajgla wyciągam.
Teraz.
Mhm.
Zauważ, tylko dotykaj góry, od góry dotknij, bo mamy górę 3, mamy płaską górę na wysokości 3, prawda?
Mhm. Mhm.
Jak pójdziesz paluszkiem w prawo, zobaczysz taki długi pionowy korytarz, taki do przodu i do tyłu.
Mhm.
W ten korytarz on ma w jednym momencie taką pod kątem prostym taki przedziałek.
Dobra. Szukam tego przedziałka, czekaj.
Ty wsadzisz na płasko tą elkę, którą ci podaję.
No jest. Dobra, wiem, o co ci chodzi. Dobra, git jest, siedzi. Jak ulał. Masz, Aneta. Klocka wsadź tak po prostu, żeby był trzecie piętro, a jest na 3, więc po prostu wsadź.
Dobrze?
Musisz się ścianą opierać, pamiętaj.
Hej, hej, to jestem ja. Co to?
Mhm.
Klocek.
Musi się stykać z resztą.
Dobrze, już macie dwa balkoniki zrobione, no i...
To już będzie ładne, nie?
Ładne są, ale naprawdę powiem wam...
Chyba, że...
Gosia, ty masz trójkę czy czwórkę teraz?
Ja mam czwórkę dla ciebie.
Czwórkę. Okej, ja byle jak dam i będzie okej.
I ja ci daję. Dam... Nie dawaj byle jak!
Postaram się ładnie, dobrze, znajdę takie miejsce.
Masz wszystko.
Ja mogę już, mi chcę dać mój ostatni, bo taki ja nie mam wyboru, więc ty sobie
No tak.
Współczuję ci jak z ten.
żmacaj, wyczuj to, jak on jest twardy i długi, gdzie można.
Zrób ładnie, to dostaniesz bajgla.
Teraz okej, koniec gry, możecie ściągnąć. W końcu po 50 minutach, strasznie długo wam zeszło.
Ja nie chcę się teraz widzieć, bo przecierałam oczy. O Boże.
No powiem wam, że bardzo ładna budowla. Podobają mi się w szczególności dwa elementy.
Masakra.
Oj!
Co?
Co się stało?
Wyszło poza...
Mogliście naprawdę bardzo wysoko zapunktować, gdybyście tylko zrobili tak.
No.
A to nie, ja nie wiedziałem nawet, bo Mirka mówiła, że ona wszystko wymaca.
Ale i tak.
Ja nie wiedziałem, że to jest dziurka nawet.
To jest przez to, co ja dobudowałam i wiesz co?
Tak, to jest to, co dobudowała Gosia. Macie 25 punktów. Teraz macie 25, a tutaj byście mieli 35.
To byłby rekord pewnie, nie?
I to który był rekord?
To by było dokładnie tyle, ile póki co zdobył najwięcej Bartek ze swoim bratem.
Tak, ale w dwójkę to jest łatwiej trochę, bo się lepiej dogadujesz, nie?
Ale masz mniej klocków. Dlatego jak będzie turniej, bo turniej będzie w styczniu, będzie turniej z ograniczeniem czasowym. To jest sposób na to,
Sprytne.
Dużo, dużo tłumaczenia i musiałem to wymacać.
żeby
I no.
zbalansować rozgrywkę.
Ale super, naprawdę. W ogóle tutaj super gra
No tak jak w szachach.
Bo jeżeli będzie 4 graczy, to oni mają
krajowa.
Bo tutaj na przykład, no tak, i tutaj na przykład jak nie masz
więcej klocków.
Ojej, że nie wymacałeś tej dziurki, ja nie wiedziałem nawet, że jest takie
granic czasowych,
Ja też nie wiedziałam, że jest
miejsce.
nie masz granic czasowych,
takie miejsce.
Myślałem, że pod koniec już jeszcze wszystko sprawdzasz sobie.
to można dłużej popracować nad jakąś strategią, a jak masz presję czasu i granice czasowe w jakichkolwiek
A ciekawe ja miałam... Powiedziałaś tą dziurkę po środku. Wiem przecież, że ten...
Ja robiłam tak, więc
grach, no
Mhm.
nawet nie chcę pytać.
to trzeba szybciej podejmować decyzje.
Tak.
Ale tak i tak.
Super, super.
No nie?
Jak wyglądam? Co?
Czekaj, to zabiorę.
Co? O nie, już widzę. Wiecie co? To jest bardzo niekorzystne.
Tak też zadajemy.
Nie. Idę po Łucję.
Chcesz?
Nie no, zostań tu, co jest z tobą?
Dobrze?
Bardzo dobrze, doskonale.
Ja muszę się zobaczyć.
Twarzowe.
No przecież Zosia, no powiedz, że ślicznie wygląda, nie?
Tak, ja patrzę na ciebie, wszystko zdrowie.
Oczywiście.
No i co? Zosia nie kłamie.
Dawaj.